Bardzo Państwu dziękujemy, że gościcie w Łowiczu. Dziękujemy, że władze samorządowe nas pilnujecie, żebyśmy za szybko tej materialnej historii nie zepsuli, żebyśmy za szybko nie położyli asfaltu na starym historycznym bruku, żebyśmy nie zabudowali jakiegoś historycznego miejsca, żebyśmy za dużo drzew, o których pan minister wspominał, nie wycięli, żebyśmy nie zeszpecili fasad pięknych budynków i żebyśmy szanowali historię. Wszystkim Państwu jak najmilszych wrażeń z Łowicza.
Dziękuję panu burmistrzowi, a o zabranie głosu poproszę panią Paulinę Florianowicz, dyrektor Narodowego Instytutu Dziedzictwa.
Ekscelencje, panie ministrze, panie wojewodo, panowie marszałkowie, panie starosto, panie burmistrzu, szanowni państwo, państwo konserwatorzy i państwo, którzy są właścicielami obiektów, które za chwilę będziemy nagradzać w tegorocznej edycji konkursu Zabytek Zadbany. Tegoroczna edycja jest szczególna, bo w pewnym sensie została okrojona do tego jednego konkursu, ale może to dobrze, bo dzięki temu możemy skupić się na takiej rzeczywistej, konkretnej pracy konserwatorskiej, która została wykonana i która została wykonana bardzo dobrze. Kiedy kilka lat temu Narodowy Instytut Dziedzictwa przejmował prowadzenie sekretariatu konkursu Zabytek Zadbany, konkursu Generalnego Konserwatora Zabytków, argumentowaliśmy, że trzeba poza pewnymi kosmetycznymi zmianami w regulaminie zmienić rzecz zasadniczą, żeby tymi, którzy zgłaszali, byli nie tylko konserwatorzy, którzy siłą rzeczy mają wiedzę i kompetencje, żeby ocenić jakość praw konserwatorskich, ale żeby do konkursu mogli zgłaszać się sami właściciele poszczególnych obiektów czy ich zarządcy. Spotkaliśmy się wtedy z krytyką, że to niemożliwe, że nikt nie będzie zainteresowany, że przecież w konkursie nie ma nagrody pieniężnej, a tymczasem z perspektywy 3 lat możemy powiedzieć, że z roku na rok tych zgłoszeń mamy coraz więcej. Coraz większy odsetek zgłaszanych wniosków zgłaszany jest właśnie przez właścicieli. Coraz większe jest zainteresowanie mediów tą nagrodą, która rzeczywiście ma formułę symboliczną, ale chyba jednak istotną. A w tym roku po raz pierwszy zgłoszenia przyszły ze wszystkich 16 województw, co nas niezmiernie cieszy. Bardzo różne są grupy właścicieli, którzy biorą udział w tym konkursie. Nawet wśród nominowanych, jak Państwo za chwilę zobaczą, mamy zarówno samorządy, muzea, kościoły, mamy też osoby prywatne. To oznacza, że grono osób, którzy są zainteresowani ochroną zabytków, którzy niejednokrotnie inwestują ogromne pieniądze, często są to pieniądze prywatne, w ich prawidłową rewitalizację jest duże i się powiększa. I to niezmiernie cieszy. Ja z tego miejsca chciałam też podziękować członkom jury, którzy wykonali tą ogromną pracę i ocenili wnioski w tegorocznej edycji. Pozwolę sobie ten skład jury, który nie jest tajny, przywołać i z tego miejsca Państwu podziękować. Jury złożone jest z 5 osób, które reprezentują wszystkie możliwe środowiska konserwatorskie i środowiska zainteresowane ochroną zabytków. I w tym roku obradowało w składzie dr Adam Jankiewicz jako przewodniczący jury i przedstawiciel środowisk organizacji pozarządowych, pan profesor Andrzej Kos, pan profesor Andrzej Kos, dyrektor Międzyuczelnianego Instytutu Konserwacji i Restauracji Dzieł Sztuki Akademii Sztuk Pięknych w Warszawie, wiceprzewodniczący jury. Pani Małgorzata Gwiazdowska, miejski konserwator zabytków w Szczecinie. Pan Jan Janczykowski, małopolski wojewódzki konserwator zabytków. I niestety dzisiaj nieobecny pan Mariusz Czuba, zastępca dyrektora Narodowego Instytutu Dziedzictwa. Wszystkim Państwu bardzo dziękuję.
Proszę Państwa, przed nami bardzo ważny moment ogłoszenia wyników i wręczenia nagród w konkursie Generalnego Konserwatora Zabytków Zabytek Zadbany. Zapraszam do nas pana Piotra Żuchowskiego, Generalnego Konserwatora Zabytków, oraz panią Paulinę Florianowicz, dyrektor Narodowego Instytutu Dziedzictwa, którzy wręczą nagrody wyróżnionym i laureatom w konkursie Zabytek Zadbany. Szanowni Państwo, Zabytek Zadbany jest corocznym konkursem ogłaszanym przez Ministra Kultury i Dziedzictwa Narodowego. Nadzór nad konkursem sprawuje Generalny Konserwator Zabytków, a od 2011 roku podmiotem realizującym procedurę konkursową jest Narodowy Instytut Dziedzictwa. Konkurs skierowany jest do właścicieli, posiadaczy i zarządców zabytkowych obiektów wpisanych do rejestru zabytków. Jego celem jest promocja opieki nad zabytkami i upowszechnianie najlepszych wzorów właściwego utrzymania i zagospodarowania obiektów. Drodzy Państwo, kilka słów o tegorocznej edycji. Otóż zgłosiło się do konkursu 65 zabytków, po raz pierwszy ze wszystkich województw na terenie kraju. Nagrody w konkursie przyznawane są według 5 kategorii.
Utrwalenie wartości zabytkowej pojedynczego obiektu, rewaloryzacja przestrzeni kulturowej i krajobrazu, w tym założeń dworskich i pałacowych, adaptacja obiektów zabytkowych, architektura i konstrukcje drewniane oraz architektura przemysłowa i dziedzictwo techniki. Szanowni Państwo, jury konkursu w każdej kategorii wyłoniło do 4 nominowanych do nagrody i za chwilę zaprosimy tu nominowanych, którzy otrzymają wyróżnienia i laureatów w 5 kategoriach. A zatem czeka nas emocjonujące rozstrzygnięcie prestiżowego konkursu. Mili Państwo, w kategorii A utrwalenie wartości zabytkowej pojedynczego obiektu wyróżnienie otrzymują miasto i gmina Nysa, województwo opolskie, za prace remontowe i konserwatorskie, które uchroniły i utrwaliły wartości zabytkowe wieży Bramy Wrocławskiej w Nysie, pozwalając zachować ważny element krajobrazu miejskiego. W imieniu pani burmistrz Jolanty Barskiej nagrodę odbierze pan Aleksander Juszczyk, zastępca burmistrza Nysy. Serdecznie gratulujemy. Kolejne wyróżnienie w tej kategorii otrzymuje Uniwersytet Medyczny imienia Piastów Śląskich we Wrocławiu, województwo dolnośląskie. Za kompleksową rewaloryzację kamienicy pod Złotym Orłem, obecnie Muzeum Farmacji we Wrocławiu, przeprowadzoną z zachowaniem autentyzmu substancji zabytkowej. W imieniu pana profesora doktora habilitowanego Marka Ziętka, rektora Uniwersytetu Medycznego imienia Piastów Śląskich we Wrocławiu, nagrodę odbierze pani doktor habilitowana Bożena Płonka-Syroka, kierownik Zakładu Humanistycznych Nauk Wydziału Farmaceutycznego Uniwersytetu Medycznego imienia Piastów Śląskich we Wrocławiu.
Wyróżnione zostaje także miasto Żyrardów, województwo mazowieckie, za rozwiązanie złożonych problemów konserwatorskich i szeroki zakres prac prowadzonych z poszanowaniem wartości zabytkowych budynku dawnej resursy w Żyrardowie. W imieniu pana Andrzeja Wilka, prezydenta Żyrardowa, nagrodę odbierze pani Marlena Markiewicz z Wydziału Funduszy Europejskich Urzędu Miasta Żyrardowa. Zwycięzcą w tej kategorii zostają Łęki Górne, dwór w zespole dworsko-parkowym, województwo podkarpackie. Jury doceniło kompleksowe prace konserwatorskie poprzedzone starannym i badawczym rozpoznaniem obiektu, przeprowadzone z zachowaniem autentyzmu substancji zabytkowej, a także pieczołowitą ekspozycję wartości zabytkowych oraz zachowanie historycznego charakteru wnętrza dworu. Zapraszamy laureatów, państwa Joannę i Dariusza Kolbusz. Serdecznie gratulujemy laureatom. Przechodzimy do kolejnej kategorii. Kategoria B to rewaloryzacja przestrzeni kulturowej i krajobrazu, w tym założeń dworskich i pałacowych. Oto wyróżnienia dla miasta Zgierza, województwo łódzkie, za przeprowadzone z dbałością prace przy zespole domów tkaczy wraz z otoczeniem w Parku Kulturowym Miasto Tkaczy w Zgierzu, przywracające charakter miejskiego krajobrazu kulturowego. W imieniu pani dr Iwony Wieczorek, prezydenta miasta Zgierza, nagrodę odbiorą pan Bohdan Bączek, zastępca prezydenta miasta Zgierza, pan Karol Maśliński, pełnomocnik do spraw rozwoju i pani Magdalena Michalak z Wydziału Rozwoju Parku Kulturowego Miasto Tkaczy.
Kolejne wyróżnienie w tej kategorii przypada Starostwu Powiatowemu w Poznaniu, województwo wielkopolskie, za kompleksowe prace rewaloryzacyjne wraz z harmonijnym wprowadzeniem nowych elementów funkcjonalnych w zespole parkowym przy dawnym klasztorze Cysterek w Owińskach. W imieniu pana Jana Grabkowskiego, starosty poznańskiego, nagrodę odbiorą pan Wiesław Biegański, powiatowy konserwator zabytków, i pani Maria Pawlicka, dyrektor Wydziału Inwestycji i Remontów Starostwa Powiatowego w Poznaniu. Jeszcze jedno wyróżnienie dla Stowarzyszenia Miłośników Nowego Dworu Gdańskiego, Klubu Nowodworskiego, Województwo Pomorskie, za prawidłowo przeprowadzoną rewitalizację krajobrazu poprzemysłowego zespołu zabudowań dawnej mleczarni wraz z otoczeniem, obecnie zespołu Żuławskiego Parku Historycznego w Nowym Dworze Gdańskim. W imieniu pana Marka Opica, prezesa Stowarzyszenia Miłośników Nowego Dworu Gdańskiego, Klub Nowodworski, wyróżnienie odbierze pan Tomasz Błyskosz, kierownik oddziału terenowego w Gdańsku Narodowego Instytutu Dziedzictwa. Laureatem w tej kategorii zostaje Żmigród, zespół pałacowo-parkowy, województwo dolnośląskie, należący do miasta i gminy Żmigród. Jury przyznało nagrodę za przykładnie przeprowadzoną, trudną rewaloryzację zespołu, służącą utrwaleniu autentyzmu substancji zabytkowej i krajobrazu kulturowego, łączącą konserwację pojedynczego obiektu, konserwację trwałej ruiny oraz rewaloryzację założenia parkowego. Rewaloryzacja obejmowała remont wieży zwanej Kasztelańską, która jest najstarszym elementem zespołu i pochodzi z 1560 roku. Zabezpieczenie pozostałości barokowego pałacu w formie trwałej ruiny z adaptacją części piwnic oraz rewaloryzację parku. W imieniu pana Roberta Lewandowskiego, burmistrza Żmigrodu, nagrodę odbierze pan Zdzisław Średniawski, zastępca burmistrza Żmigrodu.
Serdecznie gratulujemy wygranej. Szanowni Państwo, trzecia kategoria, kategoria C, adaptacja obiektów zabytkowych. W tej kategorii wyróżnienia otrzymują Centrum Sztuki Współczesnej Łaźnia w Gdańsku, województwo pomorskie, za starannie przeprowadzone prace konserwatorskie budynku dawnej łaźni, obecnie Centrum Edukacji Artystycznej Łaźnia 2 w Gdańsku oraz wprowadzenie nowej funkcji z interesującym rozróżnieniem substancji zabytkowej i struktury nowoczesnej. W imieniu pani Jadwigi Charzyńskiej, dyrektor Centrum Sztuki Współczesnej Łaźnia, nagrodę odbierze pani Helena Szczepańska. Wyróżnienie otrzymuje także Forteczny Park Kulturowy Spółka z o.o. Województwo Dolnośląskie za wzorowe prace konserwatorskie i adaptacyjne donżonu twierdzy Srebrna Góra, przeznaczonego na funkcję turystyczną i muzealno-wystawienniczą, prowadzone z poszanowaniem i dla utrwalenia wartości zabytkowych założenia twierdzy. Zapraszamy pana Krzysztofa Nieborę, prezesa zarządu Fortecznego Parku Kulturowego. A oto wyróżnienie dla pana Dariusza Zięby, województwo opolskie, za adaptację folwarcznej wieży ciśnień w Skorogoszczy, obecnie wieży widokowej i Izby Regionalnej, przeprowadzoną z poszanowaniem autentyzmu obiektu. Zapraszam pana Dariusza Ziębę. W kategorii adaptacja obiektów zabytkowych nagroda trafia do dawnej chasydzkiej synagogi w Dąbrowie Tarnowskiej, województwo małopolskie, w której obecnie znajdują się Ośrodek Spotkania Kultur. Budynek jest własnością miasta i gminy Dąbrowa Tarnowska.
Nagroda została przyznana za wzorowe prace konserwatorskie przeprowadzone w obiekcie w celach nadania mu nowej funkcji ważnej dla społeczności lokalnej oraz za wprowadzenie funkcji muzealnej z poszanowaniem otoczenia obiektu. Remont i konserwacja zagrożonego budynku dawnej synagogi obejmowały szeroki zakres prac, od ratowniczych interwencji konstrukcyjnych przez prace remontowo-adaptacyjne po prace konserwatorskie przy dekoracjach sztukatorskich i malarskich. Zapraszamy burmistrza Dąbrowy Tarnowskiej, pana Stanisława Początka. Serdeczne gratulacje. Drodzy Państwo, przed nami kategoria specjalna, architektura i konstrukcje drewniane. Jury wyróżniło Gdański Zarząd Nieruchomości Komunalnych Samorządowego Zakładu Budżetowego Województwo Pomorskie za pełną i staranną konserwację zabezpieczającą i utrwalającą substancję zabytkową Domu Podmiejskiego z Kuźnią przy ulicy Gościnnej w Gdańsku. W imieniu pana Jacka Łapińskiego, dyrektora Gdańskiego Zarządu Nieruchomości Komunalnych, nagrodę odbiorą pani Karolina Kocińska i pani Bożena Kaszewska. Tegoroczna nagroda w kategorii specjalnej Architektura i konstrukcje drewniane zostaje przyznana zbudowanemu w 1719 roku drewnianemu kościołowi filialnemu Świętej Anny w Brzezinach, województwo łódzkie. Kościół ów jest własnością parafii rzymskokatolickiej Podwyższenia Świętego Krzyża w Brzezinach. Jury przyznało nagrodę za prace konserwatorskie przeprowadzone ze starannym rozpoznaniem obiektu i z zachowaniem w dużym stopniu autentyzmu substancji zabytkowej. W trakcie rozpoznania obiektu sporządzono szczegółową inwentaryzację, przeprowadzono badania architektoniczne oraz badania na obecność warstw malarskich. Zapraszam księdza proboszcza Bogumiła Walczaka i pana Andrzeja Cieślika ze Społecznego Komitetu Odnowy Kościoła Świętej Anny w Brzezinach.
Burmistrza miasta Brzeźnie chciałbym skorzystać z okazji panu ministrowi przekazać rewitalizację. Dzisiaj odebraliśmy.
Zastępca burmistrza miasta Brzeźnica.
Roman Sasin.
Kto?
Roman Sasin, zastępca burmistrza, chciałem przekazać ministrowi, wojewodzie.
Roman Sasin. Ale będzie coś mówił?
Tak, do wytworzenia tak.
Dziękujemy jeszcze raz serdecznie, gratulujemy wygranej. Proszę Państwa, piąta kategoria, kategoria specjalna, architektura przemysłowa i dziedzictwo techniki. Jury wyróżniło miasto Lublin, województwo lubelskie, za rzetelność w wykonaniu badań i wykorzystanie ich przy realizacji prac przy moście na Bystrzycy w Lublinie, przeprowadzonych z zachowaniem historycznego materiału i formy zabytku. W imieniu pana doktora Krzysztofa Żuka, prezydenta Lublina, nagrodę odbierze pan doktor Hubert Mącik, miejski konserwator zabytków w Lublinie. Wyróżnienie w tej kategorii otrzymują także państwo Dobromira i Zygmunt Czarneccy, województwo warmińsko-mazurskie, za udaną i staranną konserwację wieży wodnej we Fromborku, przeprowadzoną z poszanowaniem autentyzmu substancji zabytkowej i jej historycznych nawarstwień. Zapraszamy na scenę państwa Dobromirę i Zygmunta Czarneckich.
Kolejne wyróżnienie otrzymuje BBI Development NFI SA, województwo mazowieckie, za konserwację i rewitalizację portierni i budynku biurowego w zespole dawnej warszawskiej wytwórni wódek Koneser, przeprowadzone z poszanowaniem substancji zabytkowej architektury poprzemysłowej. Po odbiór nagrody zapraszamy pana Krzysztofa Tyszkiewicza, wiceprezesa BBI Development. W kategorii specjalnej Architektura przemysłowa i dziedzictwo techniki laureatem zostaje zespół Starej Przędzalni w Żyrardowie, województwo mazowieckie. Najstarszy budynek w zespole, który został wybudowany w latach 1829-1833 i został zaprojektowany przez Jana Jakuba Gaja przy współpracy Filipa de Girarda. Nagrodę przyznano za szeroki zakres prac konserwatorskich, rewitalizacyjnych i adaptacyjnych w zespole dawnych zakładów lniarskich w Żyrardowie, przeprowadzonych z poszanowaniem autentyzmu i charakteru zabytków poprzemysłowych. Kompleksowe prace konserwatorskie.